Cześć, słuchajcie, dzisiaj sobie otworzymy taki autoprodukcik kart Pokémon i nie wiem, czy to nie jest ekskluzywny z Pokémon Center. I zobaczcie sobie, jest to bardzo ładny w sumie produkt, tak można powiedzieć, że jest bardzo ładny. Jest to z Pikachu i z Eevee, z tego co widzę. Nie będę wam z tyłu spoilerować to, czego znajduje się w środku i wygrałem go w konkursie Jakuba Kołodzieja. Tu macie fragment. Ale przedtem musimy oczywiście zrobić obowiązkowo unboxing maty. Trochę źle to zrobiłem, bo to jest sam papier, ale ujdzie, ujdzie. A tu macie fragment.
Na drugiej pozycji Tom Diet.
Teraz mamy jeszcze tutaj tylko gratisy, szybko pokażę, bo mam mało czasu na serię w telefonie na nagrywanie. Screamtail Coin, przepiękna rzecz. Sorry, że wam nie pokazuję tego tutaj, ale po prostu mam ten statyw, nie? To zawsze. Dobra, mamy i nawet naklejkę z Fennekinem, więc świetnie. Żeleczki, żelki, żelki, żeleczki, żelusie. <laughs> Autograf Kuby. Mam już jego autograf z Polish Card Show, ale i tak. No i Quaxly, który, co ciekawe, kosztuje chyba ponad złotówkę, lekko. Dobra, no to otwieramy teraz naszego boksika chyba, nie? No to dobra, najpierw ja go otworzę. A to jest wszystko połączone plastikiem, dobra, to dobrze. O kurde. Dobra, no to teraz o, to odpakujemy. Tego na razie nie potrzeba <laughs> i pewnie w ogóle tego nie będzie potrzeba. I uwaga, dobra, o, tu jeszcze są w ogóle boosterki. Kurde, co? Skąd tu się... Boosterek tu jest. Jezus Maria, to jest taki gruby. O, bo to jest ten, co ma 25 kart. Dobra, jumbo boosterki. Super sprawa, ogólnie. W sensie ja go nie będę otwierał, bo mam tak mało miejsca w telefonie, że dosłownie ja nie mam jak tego otworzyć, nie? Teraz na tym filmie. Ale dobra, no to tak, mamy koszulkę pojedynczą, tak, nie żartuję sobie. Tutaj pomiędzy tym była koszulka pojedyncza. I tutaj chyba jest bodajże tylko jedna promka, no dokładnie tak. A, bo to jest chyba losowe, no to jest chyba losowe. Po prostu dokładnie tak. I tutaj tego akurat to nie wiem, co z tym zrobić, nie? I jak to się otwiera. Nie, nie zrobię z tym giveawaya, bo po prostu to jest moja nagroda. <laughs> Ale dobra, no i tu jest jeszcze ten taki breloczek, nie? Na to, żeby coś sobie z tym zrobić. Na to akurat nie mam czasu, bo została mi minuta nagrywania jakoś. Tak, no więc po prostu nie mam jak. A, bo to dobra, bo to jest napisane, że albo to, albo to. Zobaczcie, tutaj są rzeczy, które są losowe i tutaj, a, jest karta. Dobra, to akurat tego nie rozumiałem, ale dobra. No, to akurat nie wiem, co z tym zrobić. A to tego akurat też nie mam czym tego chyba otworzyć. No, ale spróbuję to normalnie otworzyć tutaj tak, jak to jest. I to będzie tak naprawdę chyba wszystko, jak to otworzę.
No i dobra, no mamy, uwaga, naszą karcioszkę z Eevee. Eevee, z Eevee, z Eevee, jak kto woli. Tak, no możecie napisać w komentarzu, jak mówicie. Czuć, że karta jest inna niż w angielskich. Dobra, wyrobiliśmy się. Ja już kończę, bo zostało mi 20 sekund nagrywania. Dziękuję Wam za oglądanie. Możecie napisać w komentarzu, jak oceniacie ten zestaw w skali od 0 do 100, jak pewnie wiecie <laughs> już z poprzedniego filmu.